Siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was na moim kanale. I tak sobie myślałem, o czym zrobić dla Was dzisiaj newsa, bo jednak troszeczkę tych informacji się pojawiło, takich ciekawszych, o których można byłoby pogadać. No i doszedłem do wniosku, że o R T X trzydzieści siedemdziesiąt T I tak naprawdę nie było dużo informacji, jeżeli chodzi ogólnie o serię trzy tysiące. Było dużo o trzydzieści osiemdziesiąt T I, o trzydzieści pięćdziesiąt, trzydzieści sześćdziesiąt, o tych wszystkich kartach, które nadchodzą i które już nadeszły, było dużo informacji. Właśnie najgorzej traktowana była trzydzieści siedemdziesiąt T I i na szczęście pojawiły się takie informacje. Wiem, że część z Was czeka na tą konkretnie kartę graficzną i moim zdaniem może ona być dobrym wyborem. Ja wiem, ceny tragiczne, dostępność tragiczna i tak naprawdę mówimy wszystko teoretycznie o premierach jakiegokolwiek sprzętu i teoretycznie o jakichkolwiek cenach. Właśnie o tym teoretycznie powiem w tym odcinku. Przeciek jest autentyczny, natomiast, e, kiedy ona się pojawi i w jakich cenach, to tak naprawdę tylko i wyłącznie gdybanie, a same ceny zostaną jeszcze dodatkowo zweryfikowane przez niestety niezbyt przyjazny rynek. O tym właśnie wszystkim w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do oglądania. No więc źródło przecieku odnośnie trzydzieści siedemdziesiąt T I jest identyczne jak wcześniejsze źródło przecieku, bo już mieliśmy przeciek o tej karcie zaraz po premierze serii trzy tysiące, jeszcze w tamtym roku na jesieni był przeciek, jakoby trzydzieści siedemdziesiąt T I miała się pojawić w gotowych zestawach od Lenovo. Wiecie, Lenovo samo w sobie buduje takie komputery, składaki, to sprzedają. I, e, oni kupują karty graficzne bezpośrednio od Nvidia, budują swoje referencje takich kart graficznych, które często w ogóle są potem takimi rarytasami na rynku, bo one są zupełnie inne niż karty M S I, Asusa i tak dalej, karty sprze-, przeznaczone do sprzedaży detalicznej, ponieważ to są typowo karty graficzne przesta-, prze-, przeznaczone do zestawów. One są identyczne, jeżeli chodzi o specyfikację, natomiast wizualnie zupełnie inne. I właśnie w takowym zestawie miałaby się znaleźć karta trzydzieści siedemdziesiąt T I, to było na jesieni, miała ona mieć szesnaście gigabajtów pamięci V RAM i, e, oczywiście pamięć typu G D D R sześć bez X. Em, szesnaście gigabajtów, fajna liczba. I teraz ten przeciek, który pojawił się kilka dni temu, też za sprawą Lenovo i ich gotowego zestawu na jednej ze stron sklepów. Zestaw po zapytaniu oficjalnym ze strony redakcji technologicznej od razu został wycofany, usunięty. Sklep powiedział, że jest to błąd, natomiast nie została poprawiona tylko i wyłącznie karta graficzna. Skoro miałby to być błąd, w tym zestawie powinna zostać poprawiona tylko sama karta graficzna, a został usunięty cały zestaw. Cała strona tego zestawu została usunięta, więc Możemy przypuszczać, że faktycznie taka karta trzydzieści siedemdziesiąt T I z szesnastoma gigabajtami ramu nadchodzi. Ja już o tym wcześniej Wam kiedyś mówiłem, że takie karty trzydzieści osiemdziesiąt T I i trzydzieści siedemdziesiąt odpowiednio z dwudziestoma i szesnastoma gigabajtami pamięci V RAM mogą się pojawić. Natomiast ostatnie przecieki na temat trzydzieści osiemdziesiąt T I mówią nam, że niestety ta karta będzie miała tylko dwanaście gigabajtów pamięci V RAM, więc tak naprawdę tylko o dwa gigabajty więcej niż wersja podstawowa. Moim zdaniem troszeczkę się to mija z celem wprowadzanie wtedy takiej karty. Lepiej te dwa gigabajty, które chcą dorzucić do tego trzydzieści osiemdziesiąt T I, moim zdaniem przeznaczyć na kolejne karty, żeby wyszło po prostu więcej modeli niż mniej modeli, ale tam z pamięcią V RAM większą o dwa gigabajty. I też dlatego wątpię, że trzydzieści siedemdziesiąt T I dostanie jednak te szesnaście gigabajtów pamięci V RAM, ponieważ słuchy, jakie nas dochodzą odnośnie braków kart graficznych, to nie jest tylko brak procesorów graficznych po stronie Nvidia. To jest brak pamięci, e, V RAM, to jest brak wszelkiego rodzaju kondensatorów, płytek drukowanych, absolutnie wszystkich komponentów potrzebnych do tworzenia kart graficznych. Stąd te gigantyczne braki, ale na jednym z pierwszych miejsc, jeżeli chodzi o kluczowe komponenty, których brakuje, no to oczywiście oprócz procesorów graficznych jest pamięć V RAM. Ponoć jej ma brakować najbardziej i ona ma wpływać niestety na tą kiepską dostępność. Z tego też samego powodu prawdopodobnie tak nikłe i mikre są dostawki, e, rade, dostawki, <laughs> dostawy Radeonów R X serii sześć tysięcy, bo jak wiecie, te karty są wyposażone w dużą ilość pamięci V RAM. Plotki, e, o nadchodzących sześć tysięcy siedemset, sześć tysięcy sześćset też mówią, mają mieć po dwanaście gigabajtów pamięci V RAM. I szczerze powiedziawszy, ja na chwilę obecną wolałbym dostać na rynku karty o zmniejszonej ilości pamięci V RAM, ale żeby ten rynek troszeczkę wrócił do normy. Ja tu abstrahuję od górnictwa, kopania i tak dalej, e, ponieważ to cały czas pochłania większą ilość, jakby największą ilość kart graficznych. E, natomiast takie karty graficzne w, w dedykowanych zestawach, takich jak ten od Lenovo, em, e, w jakichś innych rozwiązaniach, chociaż takie podejrzewam, że zestawy komputerowe też są wykupowane na rynku, zanim trafią do ludzi po prostu przez górników, ale jakby pomijam ten temat, bo on już jest bardzo, bardzo męczący. I, e, w-, dla takich producentów O E M-owych, jeżeli byłoby więcej kart graficznych, więcej pamięci, m, jakby można byłoby rozdzielić na więcej modeli kart graficznych. No wiecie, z takiego R T X-a trzydzieści dziewięćdziesiąt teoretycznie, jeżeli chodzi o zasobność pamięci, robimy praktycznie dwa R T X-y trzydzieści siedemdziesiąt i jednego R T X-a trzydzieści osiemdziesiąt, prawie, nie? Więc są to trzy karty zamiast jednej. Na chwilę obecną najbardziej brakuje nam kart ogólnie. E, dlatego wolałbym, żeby trzydzieści siedemdziesiąt T I pojawił się na przykład z dwunastoma gigabajtami pamięci V RAM, a trzydzieści osiemdziesiąt T I z szesnastoma niż z dwudziestoma i z szesnastoma dla trzydzieści siedemdziesiąt T I, ale żeby tych kart było więcej. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, czy podzielacie mój pogląd, czy jednak e, głupio mówię i powinny te karty trafić z liczbą szesnastu gigabajtów w przypadku trzydzieści siedemdziesiąt T I i dwudziestu w przypadku trzydzieści osiemdziesiąt T I. No ja osobiście uważam, że jednak lepiej, żeby tych kart pojawiło się na rynku więcej, niż żeby po prostu produkować modele z większą ilością pamięci V RAM, ale które znajdą mniej nabywców, zaspokoją mniej chętnych, wygłodniałych graczy albo kopaczy, jak kto woli. No im więcej pamięci V RAM, też tym fajniej się kopie na tych kartach, dlatego też trzydzieści sześćdziesiąt dwunastogigabajtowe będą mocno po, po, po pożądanymi kartami i no niestety już z tego, co słyszymy, ich ceny są mocno, mocno zawyżone na starcie. Ja jakiś miesiąc, dwa miesiące temu tweetowałem, e, bo czasami zdarza mi się tweetnąć, czy, czy wrzucić post na Instagrama, e, na, na story. E, tweetowałem dwa miesiące temu bodajże, jak, jak będzie, jak wyjdą trzydzieści sześćdziesiąt i będą w takich cenach, jak tweetowałem, to wrzucę Wam w filmiku tego tweeta jako potwierdzenie, że pojawiają się już w pierwszych sklepach. Dostałem tą informację bezpośrednio od, no, od kogoś, kto wie, jak te ceny wyglądają, właśnie w okolicy trzech tysięcy złotych, już te trzydzieści sześćdziesiąt. Cały czas jakby mam taką nadzieję, że ten pierwszy rzut sklepowy będzie w normalnych cenach, tych trzydzieści sześćdziesiąt, ale jednak może się okazać, że będą już na starcie drogie. Ja, ja jakby nie, nie tracę nadziei, że uda się kilku osobom kupić karty w dobrych cenach, no ale jednak cała rzeczywistość mówi, że może być inaczej. No i teraz jak już jesteśmy przy cenach i premierze, kiedy taka trzydzieści siedemdziesiąt T I mogłaby się pokazać? Nie wiem. <laughs> Nie no, żartuję. E, jaka cena i kiedy? Po pierwsze, ceny nie da się określić, jaka ona będzie finalnie w sklepach, bo wiecie, jak rynek wygląda. Za miesiąc, dwa może wyglądać dużo lepiej, bo krypto pęknie, albo może wyglądać dużo gorzej, bo się okazuje, że cały czas rośnie. Bitcoin w tym momencie już kosztuje sto osiemdziesiąt trzy tysiące złotych, więc cały czas rośnie, mam go na zegarku i cały czas mi pokazuje codziennie wyższą godzinę Bitcoina, że tak powiem. Co za tym idzie, wszystkie popularne krypto, Ethereum i tak dalej, kopane na kryptowalutach też wzrastają. Bitcoin je ciągnie za sobą. Nie, nie dotyczy to wszystkich kryptowalut, ale tych takich najpopularniejszych owszem. No co za tym idzie, jakby popyt na kopanie nie spada. Jak to jest z tym kopaniem, to jeszcze na pewno nie jeden filmik zrobię, ponieważ im więcej kopaczy, tym większa trudność, tym spada też opłacalność wydobywania tych kryptowalut, dlatego to po czasie musi samo z siebie się rozpaść, bo inaczej jeżeli jest zbyt dużo kopaczy, no to to kopanie przestaje się opłacać nawet dla dużych podmiotów. Więc to po prostu Po jakimś czasie osoby, które mają w stanie na tyle duży wpływ na ten rynek, są w stanie zaspekulować gigantyczny spadek, odpływ kopaczy tych mniejszych, no mniejszych, wiecie, mniejszych kopaczy to jest ktoś, kto ma kilkanaście koparek, bo więksi to ci, co mają kilkaset, nie? A tacy, takie pojedyncze osoby, które sobie kopią na jednej, dwóch koparkach, czy na samym komputerze w domu, to już jest w ogóle pryszcz. I oni chcą spowodować odpływ tych wszystkich mniejszych podmiotów, żeby kopanie znowu się tym największym opłacało, więc prędzej czy później do takiego załamania dojdzie. Pytanie tylko kiedy. Wtedy tych kart będzie więcej na rynku, no i też będą lepsze ceny. Dlatego ciężko spekulować co do ceny, ale na pewno można określić cenę, jaką e, będzie szacowała Nvidia. I Nvidia podejrzewam, że będzie szacowała, tak jak od początku zresztą mówiłem, na trzy tysiące złotych tą kartę graficzną, co w przypadku premiery teraz trzydzieści sześćdziesiąt dwunastogigabajtowej, która właśnie ma kosztować, już sklepy dźwigają cenę w okolice trzech tysięcy i więcej, no to już wydaje się śmieszną ceną rekomendowaną. Natomiast tak to Nvidia nie może więcej zarekomendować, ponieważ rekomendowaną ceną trzydzieści osiemdziesiąt, pamiętajcie, jest trzy tysiące trzysta złotych, więc więcej za trzydzieści siedemdziesiąt T I raczej się nie pojawi. No i premiera. Premiera wydaje mi się, że może się okazać jeszcze w tym roku. Pamiętajcie, wiosna to cały czas takie miejsce, gdzie do tych premier może dochodzić. Do końca kwietnia, tak mi się wydaje. W maju i czerwcu raczej żaden sprzęt już nam się nie będzie pojawiać, chyba że na półkach sklepowych, to wtedy tak. Ale jako premier zapowiedzi to bym się tego nie spodziewał. Jeżeli do końca kwietnia się ta pre-, premiera nie zadzieje, to moim zdaniem pojawi się ona dopiero na jesieni, czyli wrzesień, październik, dopiero wtedy te premiery nastąpią. No i wydaje mi się to chyba bardziej prawdopodobną datą, że właśnie trzydzieści siedemdziesiąt T I i trzydzieści osiemdziesiąt T I będzie debiutować na jesieni tego roku, bo jeżeli nie te karty, to Nvidia nie bardzo miałaby co pokazać, a teraz jest tendencja taka na rynku, żeby w tych okresach premierowych jesień i wiosna zawsze coś pokazywać, żeby konsumenci myśleli cały czas o tym producencie. Swego czasu, wiecie, producenci telefonów najlepiej to opanowali. Jesienne i wiosenne premiery. Co innego pokazują na jesień, co innego na wiosnę, ale robią to co roku. Cały czas się o nich gada, na wszystkich konferencjach największych branżowych w danej porze roku się pojawiają. To samo zaczynają teraz robić e, producenci sprzętu, elektroniki, Intel. Intel akurat pokaże dwie generacje teraz na wiosnę, jedenasta generacja, na jesieni dwunasta generacja. A M D na razie jest cicho, aż dziwi mnie to, bo też przydałoby się, żeby coś pokazali właśnie teraz na wiosnę, chociaż mieli jesienną premierę stosunkowo niedawno. Producenci komputerów, podzespołów komputerowych dopiero wchodzą w ten tryb pokazywania nowych rzeczy Co jakby ten, ten, to, to półrocze, nie? E, więc jeszcze to nie jest u nich tak regularne, żeby co pół roku pokazać coś nowego, na przykład bęk na jesień procesory, na wiosnę karty graficzne i w takim cyklu. A M D pokazało dużo, niestety teraz cały czas borykają się z tymi zmianami, ale podejrzewam, że właśnie oni zaprezentują, może być te, te słabsze karty R X sześć tysięcy sześćset, sześć tysięcy siedemset właśnie jeszcze w tym półroczu, żeby jednak coś pokazać, a w następnym półroczu, jak Intel pokaże generację dwunastą, to na przykład A M D pokaże Zen trzy plus, czyli poprawiony Zen trzy i e, kiedy Intel będzie jakby miał nowy procesor, A M D będzie miał poprawiony procesor, taki upgrade dla tych, którzy nie będą chcieli jeszcze wchodzić w platformę D D R pięć, która będzie droga. Tak to mniej więcej moim e, zdaniem wygląda, jakby do tego przygotowują się producenci, bo wiecie, no nieważne jak gadają, ważne, żeby gadali, ważne, żeby budować świadomość w kliencie, że taka marka istnieje, że ona ma często premiery, że często pokazuje coś nowego, znaczy, że jest taka nowoczesna i fajna, więc kupujmy. I wydaje mi się, że tym tropem jakby producenci idą. No. Nvidia pokazała nam R T X trzydzieści siedemdziesiąt, trzydzieści osiemdziesiąt, trzydzieści dziewięćdziesiąt na jesieni, chwilę później trzydzieści sześćdziesiąt Ti, teraz trzydzieści sześćdziesiąt wersja dwunastogigabajtowa. Być może jeszcze w tym sezonie, że tak powiem, premierowym, czyli przed wakacjami doczekamy się jakiejś karty graficznej. Może trzydzieści pięćdziesiąt, może faktycznie tej trzydzieści osiemdziesiąt Ti, która, przypominam, do, donosiłem w pierwszych przeciekach, miała mieć miejsce pod koniec stycznia, właśnie w lutym, w marcu miała wchodzić do sprzedaży, ale o niej cisza. Brak komponentów prawdopodobnie to wyłączył z premiery, albo doszli do wniosku, że na razie klepanie trzydzieści osiemdziesiąt im w zupełności wystarczy i tak jest totalny brak na rynku i co oni by nie wypuścili, to się wyprzeda, więc czy jest sens prezentować coś? No moim zdaniem nie do końca, lepiej dostarczać już to, co zostało pokazane i generować jak największą ilość tych kart graficznych. Dobra, kończymy cięcie, ciach i dzisiejszy odcinek się zakańcza. Zapraszam jutro, nie wiem, czy zakańcza to jest w ogóle dobra odmiana, zapraszam jutro o siedemnastej czterdzieści pięć standardowo. Wiecie, jak ktoś jeszcze nie subuje, no zostawcie tego suba, lecimy po te dziesięć tysięcy jak najszybciej, bardzo bym chciał, taka fajna liczba, kamień milowy, e, coraz bliżej tych stu tysięcy, wiecie, no nie ukrywam, że chciałbym mieć przycisk <laughs> za plecami, ale do tego jeszcze prawdopodobnie kilka lat zostało, ale kilka lat ciężkiej pracy i dojdziemy razem do wszystkiego, więc jak ktoś jeszcze nie subuje, zostawcie suba, napiszcie, co sądzicie o tym filmie. E, no i co? Miłego dnia Wam życzę, albo wieczoru bardziej, jak ktoś ogląda zaraz po premierze, jak ktoś ogląda na drugi dzień, albo kiedyś w przyszłości, to dnia, czy też nocy. Po prostu trzymajcie się cieplutko. Bardzo dziękuję, że wytrzymaliście cały taki dłuższy film i nie mogę się doczekać, jak zobaczymy się jutro w kolejnym filmie, oczywiście na moim kanale.
No i zachęcam jeszcze raz do subskrybowania, jak ktoś nie subskrybuje, bo zauważyłem, że w ogóle YouTube takie coś mi podpowiada, że im więcej stałych użytkowników obejrzy dany film, czyli wiecie, stali widzowie, którzy subskrybują, jak obejrzą jakiś film często, to ten film, im więcej stałych subskrybentów obejrzy film, tym więcej ten film jest polecany dla użytkowników, którzy jeszcze nie subskrybują i którzy nie mieli okazji trafić na mój kanał. I to jest najważniejsze, docieranie do tych, którzy jeszcze nie mieli okazji trafić na mój kanał, ale tak naprawdę docieram do tych ludzi tylko właśnie dzięki Wam, dzięki stałym widzom i dzięki subskrybentom, bo jak Wy oglądacie, to jednocześnie ludzie, którzy nigdy nie oglądali, też mogą zobaczyć mój kanał. Dobrze, tyle z tych wywodów i widzimy się jutro o siedemnastej czterdzieści pięć. Cześć!